Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Krzyna, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam pewien produkt. Jest to produkt, który bardzo ciężko znaleźć w jakimkolwiek sklepie i jest dostępny tylko w jednym supermarkecie. A tym produktem jest czarna woda. Wiem, wiem, brzmi nieco abstrakcyjnie. Tak więc, kochani, ja wybieram się właśnie na zakupy do tego supermarketu, a wy pamiętajcie o subskrypcji kanału, wciskajcie czerwony przycisk na dole i zostawiajcie łapki w górze. Lecimy na zakupy. No i dobra, moi drodzy, woda jest już w moich rękach, ja jestem już po zakupach. Tymczasem zapraszam was do środka, opowiem wam o niej nieco więcej. No i dobra, słuchajcie, sama woda nazywa się Fulvica i jak informuje producent, zawiera ona 77 minerałów więcej niż w zwykłej klasycznej wodzie. Ważną też kwestią jest to, że nie posiada ona ani żadnego zapachu, ani też smaku. Zawiera natomiast kwasy huminowe, fulwowe i humusowe. Cokolwiek to znaczy. No ale dobra, skoro nie ma zapachu ani nie ma smaku, to skąd ten czarny kolor? Otóż wydobywana jest ona ze skał leonardytu i przechodzi przez pewnego rodzaju materię roślinną, która sprawia, że woda przyjmuje ten ciekawy czarny kolor. Słuchajcie, wszystko ok, ale teraz pytanie, czym różni się ta woda od klasycznej zwykłej wody? Przechodząc do najważniejszych kwestii, woda przede wszystkim zmniejsza zakwaszenie organizmu, oczyszcza nasz organizm z toksyn. Producent zapewnia nas również, że woda przeciwdziała starzeniu się. No i przede wszystkim, tak jak mówiłem na początku, zwalcza niedobory minerałów. Czyli w najprostszy sposób można powiedzieć, że jest to zwykła woda źródlana z minerałami śladowymi. Przejdźmy sobie teraz do obejrzenia całej etykiety. No i dobrze, moi drodzy, tak wygląda sama buteleczka, logo, nazwa firmy, dodatek 77 minerałów i jedziemy dalej. Teraz jak widzicie, jeśli chodzi o wartość odżywczą, w 100 ml tłuszczu, węglowodanów, białka, błonnika, soli brak. Mamy tutaj te ciekawostki, mianowicie oczyszczające kwasy humusowe, odkwaszające pH plus 7,7, naturalne elektrolity, oczywiście 0 kalorii i barwników. Słuchajcie, tutaj taka ciekawostka, mianowicie silny antyoksydant, 14 tryliardów elektronów. No i dobra, zobaczyliście całą etykietkę, czas więc otworzyć wodę i spróbować, jak smakuje. Więc powoli otwieramy, bierzemy sobie szklaneczkę. Pierwsza kwestia, jeśli chodzi o zapach, rzeczywiście pachnie jak typowa woda źródlana. Powiedziałbym nawet, że nie jak woda z butelki, a bardziej jak z kranu. W prawej dłoni mam czarną wodę Fulvikę, w lewej zaś klasyczną wodę źródlaną. Spróbujmy na początek czarnej wody.
Taki jakby trochę posmak metalu. A może plastiku? Jeśli chodzi o czarną wodę, smak jest moim zdaniem nieco inny. Zapach może nie różni się aż tak bardzo, ale smakiem nieco odbiega to od klasycznej wody źródlanej. No i tak to z tą czarną wodą jest. Może sam nie przekonam się do tego produktu i nie będę go wszystkim polecał, ale polecam za to, żebyście chociaż spróbowali. Fajna odmiana, na pewno coś nowego. Jest to nieco inny smak, nie jest bez smaku ani bez zapachu. A jeśli chodzi o cenę tej wody, taka półlitrowa buteleczka kosztuje mniej więcej całe 5 zł. Warto na pewno spróbować. I jeśli podobała Wam się ta recenzja, zostawcie łapki w górze i widzimy się w kolejnym odcinku. Wasze zdrowie.